Cześć, tu Stomatolog Dobra Rada. Witam Was w odcinku, w którym opowiem Wam, jak pogodzić pracę w kilku gabinetach, bo jest to temat, który będzie Wam towarzyszył przez całe Wasze zawodowe życie, no chyba że założycie sobie swój własny gabinet. Trochę opowiem Wam, jak to wyglądało z mojej perspektywy, jakie błędy popełniłam i jakie mam dla Was rady, abyście Wy tych błędów uniknęli. Zaczynamy. Jak to wyglądało u mnie? Mniej więcej pierwszy rok mojej pracy był taki sam, bo dopiero po tym czasie gdzieś tam dojrzałam do pewnych zmian. Mój grafik w tygodniu wyglądał tak, że pracowałam 6 dni i nawpychałam sobie do tego grafiku tyle, ile się tylko dało. Tu 3 godziny, tu 5 godzin, szybki przejazd, jeszcze jakaś mała zmiana 3-godzinna. Po prostu czas wykorzystany w 150%. Byłam z siebie niesamowicie dumna, że ja to wszystko jakoś złożyłam, dogadałam się ze wszystkimi i naprawdę mój czas był wypełniony od świtu do zmierzchu. Ale miało to swoje nieprzyjemne konsekwencje. Po pierwsze, cały czas żyłam w stresie. W stresie, że gdzieś nie zdążę, że będzie korek. Miałam bardzo małe odległości czasu, żeby dojechać pomiędzy gabinetem jednym a drugim. Czasem było to nawet mniej niż godzina. W momencie, kiedy był jakiś korek czy godziny szczytu, było to niemożliwe. Dodatkowo bardzo często zdarzało się, że ostatni pacjent się przedłużył, spóźnił, recepcja dopisała mi pacjenta bólowego. W tym momencie już moje myśli były tylko skupione na tym, że znowu nie zdążę, znowu będę się gdzieś spieszyć. Zdarzały się sytuacje, że w ogóle się nie przebierałam, tylko wsiadałam w ciuchach z pracy do samochodu, wysiadałam i przyjmowałam kolejnego pacjenta w innym gabinecie, który na mnie czekał. Wejść do gabinetu trzeba było ze spóźnieniem. Wiecie, wzrok pacjenta, który chciał mnie zabić za to, że się spóźniłam. A ja po prostu nie byłam w stanie tego wszystkiego poskładać i faktycznie być zawsze na czas i jakby szanować też czas tych moich pacjentów. Więc wiecznie byłam tym zmęczona. Generalnie panował chaos. W moim aucie było pół mojej garderoby, jedzenie, picie i wszystko, co tylko mogło być, bo auto było jedynym miejscem, gdzie mogłam zjeść czy się przebrać. Nieraz robiłam to na światłach, które były czerwone. Także nie polecam tego. Najgorsze było też to, że jeżeli miałam coś dodatkowego do załatwienia, coś nawet niezwiązanego z pracą, wiecie, czasem trzeba gdzieś pójść do urzędu, czy coś załatwić, czy nawet zwykła wizyta u lekarza, nie było na to absolutnie czasu w moim tygodniu, więc wiele rzeczy pozostawało niezałatwionych, co również mnie mega frustrowało, także generalnie podkreślam, to był totalny chaos, totalna dezorganizacja, pomimo że niby wszystko było ustawione, wiecie, na szpilkach.
Po roku doszłam do wniosku, że coś musi się zmienić, ponieważ tak naprawdę nie mam czasu na inne rzeczy, które chciałabym robić, czy na doszkalanie się. Wiecznie jakby moi pracodawcy byli niezadowoleni z tego, że nie poświęcam jeszcze więcej czasu na dany gabinet, a ja już po prostu nie byłam w stanie rozciągnąć swojego grafiku. Więc z części gabinetów musiałam zrezygnować. Zaraz jeszcze Wam opowiem, jak doszłam do tego, z których powinnam zrezygnować. I kompletnie przestawiłam swój grafik. Zamiast zmian 4-5 godzinnych zrobiłam sobie zmiany 8-10 godzinne. W ten sposób w ciągu jednego dnia byłam tylko w jednym gabinecie, natomiast rozciągnęłam zdecydowanie czas przyjmowania, przez co mogłam wykonywać procedury, które wymagały dłuższych wizyt. Mogłam przyjąć pacjentów i robić więcej rzeczy na jednej wizycie, co dla nich też było bardzo pozytywne, bo nie musieli przyjeżdżać kilka razy. Ja zdecydowanie bardziej posuwałam się ze swoimi obowiązkami i rzeczami, które miałam do zrobienia, więc wszystko się tak powoli, powoli uspokoiło. Miałam też w ten sposób czas, żeby zrobić sobie przerwę na obiad, czy na pójście do toalety, czy na wykonanie telefonów. I po prostu przestałam tracić bardzo dużo czasu na te dojazdy. Pomimo że nie były to jakieś bardzo duże odległości, to wiadomo, poruszanie się w mieście w godzinach szczytu zabiera 2, czasem 3 razy tyle czasu, który właśnie zaoszczędziłam, nie musząc jeździć pomiędzy gabinetami. I tutaj przychodzę do Was z listą pytań, które powinniście sobie sami zadać, nawet spisać odpowiedzi na te pytania, żeby zacząć, żeby w ogóle podjąć właśnie współpracę z kilkoma gabinetami naraz. Po pierwsze, to ustalcie sobie, w ilu gabinetach chcecie pracować i ustalcie po prostu ramy. Minimalna ilość gabinetów i maksymalna, której nie chcielibyście przekroczyć. Po drugie, każdy z tych gabinetów powinien jakby mieć inną rolę w waszym zawodowym życiu, tak to nazwijmy, czyli inny profil wykonywanej przez Was pracy. Dobrze mieć jeden gabinet, który spełnia Wasze kryteria finansowe i zapewni Wam po prostu spokojny byt, tak to nazwijmy, możliwości rozwoju i finanse, które Wam to umożliwią. Drugi gabinet, który będzie Was typowo rozwijał, uczył, gdzie być może nie zrobicie zbyt wiele, ale będą tam czekały na Was ogromne możliwości rozwoju czy nauki, czy osoby, które Was poprowadzą dalej przez na przykład specjalizację, w której będziecie chcieli się dokształcać. I trzecia to jaka jest moja efektywność pracy, czyli ile ja jestem w stanie pracować, bo to jest dla każdego zupełnie inna inny przedział czasowy. Jedni po 5 godzinach już będą mieli dosyć, inni mogą pracować 10 godzin, więc tutaj trzeba to też troszeczkę w zgodzie ze sobą, ze swoimi możliwościami, bo nie chcemy, żeby nasza praca przestała być efektywna, czyli żebyśmy na przykład zwalniali, bo jesteśmy zmęczeni, czy żeby nasze skupienie już nie było tak dobre jak w pierwszych godzinach pracy, więc to troszeczkę metodą prób i błędów musicie sobie sami ustalić. Jak już sobie odpowiecie na te 3 pytania, to już mniej więcej będziecie wiedzieli, czego konkretnie szukacie. A teraz dam Wam jeszcze kilka tipów, jak sobie to wszystko ustalić i jak podejmować te decyzje. Po pierwsze, nie liczy się ilość, a jakość gabinetu, czyli wcale nie jest tak, że jak mam 5-10 gabinetów, w których pracuję, to jest mi lepiej niż jakbym miał 2, które są naprawdę dobrze prosperujące, dają nam pacjentów. Ja Wam to wytłumaczę na takim przykładzie jednego gabinetu, w którym ja pracowałam, gdzie niby miałam bardzo fajne warunki finansowe, ale oczywiście one zależały tak naprawdę od pacjentów. A pacjenci, którzy byli w tym gabinecie do mnie zapisywani, to byli bardzo, można powiedzieć, kiepscy pacjenci, jeżeli chodzi o mój rozwój i o opłacalność wizyt, bo zazwyczaj były to proste rzeczy, których nikt nie chciał robić, bo po prostu woleli robić bardziej zaawansowane. Dużo od tych pacjentów odmawiało wizyt, nie przychodziło. Siedziałam nieraz i czekałam godzinę, dwie na jednego ostatniego, który być może przyjdzie. Także wcale nie była ta praca dla mnie ani rozwijająca, ani korzystna finansowo, pomimo że te warunki były atrakcyjne. Tip numer 2 to zostawcie sobie chociaż jedno przedpołudnie totalnie czyste od pracy i to będzie ten Wasz jeden dzień w tygodniu, w którym będziecie mogli załatwić wszystkie sprawy właśnie takie jak urzędy, lekarze, nawet głupi fryzjer. Wierzcie mi, na to potem nigdy nie ma czasu, a też nie jest fajnie blokować grafik czy przekładać pacjentów, bo koniecznie musicie coś załatwić, a tak wiecie, że ten jeden dzień w tygodniu od rana jest po prostu na te Wasze sprawy, które będziecie musieli załatwiać, ponieważ będziecie prowadzić też swoje działalności, więc po prostu Wam się to bardzo przyda. Monitorujcie czas i efektywność swojej pracy i rankujcie, tak to sobie nazwałam, rankowanie swoich gabinetów, czyli mierzcie pewne jakby składowe, te finansowe, czasowe i to, jaką wiedzę, czy też jak Wam się dobrze pracuje w danym gabinecie. W ten sposób będziecie wiedzieli, z którego zrezygnować w razie, gdyby przyszła taka potrzeba, albo gdyby w tym lepszym rankingu gabinecie dostalibyście propozycję o przedłużenie godzin pracy lub dodatkowy dyżur. Będziecie wiedzieli, że Wam się to bardziej opłaca niż zostawać w tym, który jest na końcu listy. Czyli właśnie trzymanie ręki na pulsie i reagowanie, jeżeli w którymś z tych gabinetów jeden z tych wskaźników na przykład zaczyna się pogarszać, I jakby opcje są dwie, możecie z niego zrezygnować na rzecz tego lepszego, bądź po prostu iść i porozmawiać z szefostwem, co zmienić, żeby Wam się dobrze pracowało i żebyście chcieli zostać w tym gabinecie. Jest jeszcze jedna rzecz, o której ten odcinek, myślę, wymaga podkreślenia. To jest sprawa zakazu konkurencji, która jest coraz bardziej popularna w umowach gabinet lekarz. I uważam, że póki co jest to sygnał do ucieczki, dlatego że żaden dobry gabinet, który wie, że jest atrakcyjny dla swojego pracownika, ma dobre warunki finansowe, ma dobre warunki do rozwoju, ma dobrą bazę pacjentów, nie potrzebuje takiej umowy, abyście musieli z nim zostać albo żebyście pracowali tylko dla tego gabinetu. Bardziej odbieram to jako taki łańcuch czy kaganiec na pracownika. I niestety gdzieś tam mnie dotknęła taka umowa i moich znajomych również i nie skończyło się to dobrze, raczej budzi to taką troszeczkę niepewność i agresję. Natomiast uważam, że powinno się otwarcie rozmawiać ze swoim pracodawcą, gdzie się jeszcze pracuje, bądź gdzie chce się jeszcze pracować i z czego to wynika, jakich umiejętności czy jakie rzeczy chcemy robić w innym gabinecie, tak żeby po prostu nasz pracodawca czuł się bezpiecznie i wiedział, dlaczego jesteśmy tu i dlaczego jesteśmy tu i że to nie jest tak, że chcemy od niego uciec, czy zabrać wiedzę, którą tam zdobędziemy i po prostu przekazać ją gdzie indziej, wykorzystywać ją w innym gabinecie, tylko grać w otwarte karty. Wtedy wszyscy czujemy się bezpiecznie, my z naszą pracą i nasz pracodawca z tym, że nas ma w swoim zespole. W temacie zakazu konkurencji jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której chciałabym, żebyście zapamiętali, bo spotkałam umowy, które niestety, powiedzmy, pogwałcają tą zasadę. Jeżeli macie zakaz konkurencji po ustaniu, jakby po rozwiązaniu umowy o pracę ze swoim szefem, czy z gabinetem, u którego pracowaliście, to obowiązuje ona od 3 do 24 miesięcy. Nie może obowiązywać dłużej i musi być ustalona jakaś kwota pieniężna, która jest zadośćuczynieniem za ten zakaz konkurencji i nie może ona być niższa niż 25% Waszych zarobków w czasie, kiedy pracowaliście dla tego gabinetu. Jeżeli to jest nieustalone, to taka umowa jest po prostu nieważna i ten zakaz tak naprawdę Was nie obowiązuje. Na koniec. Szukaj i zmieniaj. Słuchajcie, zmiany są dobre, decyzje trzeba podejmować szybko i nie ma co tracić czasu na miejsca, które jakby nie spełniają naszych wymagań i nie są dla nas atrakcyjne. Nie bardzo rozumiem ludzi, którzy gdzieś tam się zatrudniają, trochę im się nie podoba, ale no przynajmniej mam pracę w tym gabinecie, więc już niech tak zostanie. To jest nieprawda. Pracy dla nas jest bardzo dużo, jest mnóstwo prężnie rozwijających się nowoczesnych gabinetów, bądź też jeżeli ktoś nie chce pracować w nowoczesnym gabinecie, to na pewno znajdzie taki, który mu odpowiada. Dlatego nie ma się po prostu nad czym zastanawiać. I pamiętajcie nad jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą, bo to wielu osobom umyka I to wychodzi bardzo często w naszych takich prywatnych rozmowach. Współpraca z gabinetem, tak jak sama nazwa wskazuje, jest współpracą. Wy jesteście podwykonawcą zadań, które powierza Wam gabinet. I obie strony powinny być z tej współpracy zadowolone. Czyli to nie jest tak, że gabinet musi Wam coś narzucać. Wy zawsze możecie powiedzieć nie, nie podoba mi się to, nie chcę tego robić, wolałbym robić coś innego, wolałbym, żeby moje zadania były inne. I chodzi o to, żeby znaleźć gdzieś tam środek w tych negocjacjach i żeby obie strony były zadowolone. Po prostu pamiętajcie o tym, że nikt nie może Was do niczego zmusić, bo Wy jesteście osobną działalnością, jesteście osobną firmą i to inna firma Was zatrudnia do wykonania zadania, które Wy chcecie wykonać, a nie które każą Wam wykonać. Moi drodzy, to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że moje doświadczenia, którymi się z Wami podzieliłam i rady pomogą Wam w tych codziennych wyborach i w ułożeniu swojego tygodnia pracy. I jednocześnie korzystając z okazji zapowiem Wam tutaj kolejny odcinek. Będzie on o medycynie estetycznej i o tym, jak stomatologia łączy się z medycyną estetyczną i delikatnie opowiem Wam o tym, jak zacząć swoją przygodę z medycyną estetyczną, jak zacząć robić zabiegi z tego zakresu i wytłumaczę, jak to mniej więcej też prawnie wygląda. A tymczasem do zobaczenia, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować mój kanał. Pa, pa!